Trzy spusty na drzwiach piwnicy. Zawsze o tej samej porze. Zawsze ten sam dźwięk metalu ślizgającego się po metalu. To był marzec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Kamienica przy ulicy Półwiejskiej, numer dwadzieścia trzy, Poznań. Helena Lewandowska, czterdzieści jeden lat, i jej młodsza siostra Józefa, trzydzieści trzy lata, prowadziły pensjonat dla wędrownych handlarzy. Napisz w komentarzach swoje miasto i dokładną godzinę teraz. Nikt nie pytał, dlaczego w pensjonacie nigdy nie nocowały kobiety. Nikt nie zwracał uwagi, że niektórzy goście nigdy nie wychodzili przez frontowe drzwi. Sąsiedzi mówili, że siostry Lewandowskie są ciche, pobożne, punktualne z czynszem. Pani Kowalska z drugiego piętra widziała tylko jedno. Siostry nigdy nie pozwalały nikomu zejść do piwnicy. Nawet hydraulikowi, gdy pękła rura w styczniu trzydziestego piątego roku. Helena była wdową. Jej mąż, oficer rezerwy, zastrzelił się w trzydziestym drugim roku. Zostawił długi i pusty pokój z krwią na ścianie, której ona nigdy do końca nie zmyła. Józefa nigdy nie wyszła za mąż. Była zaręczona kiedyś. Tydzień przed ślubem narzeczony wyjechał do Francji z inną kobietą. To było w dwudziestym ósmym roku. Od tamtej pory Józefa przestała się uśmiechać. Obie chodziły do parafii świętego Marcina. Spowiadały się w każdą pierwszą sobotę miesiąca. Ksiądz Jankowski mówił później, że Helena zawsze klęczała najdłużej, ale nigdy nie opowiadała, z czego się spowiada. W pensjonacie było sześć pokoi. Cena za noc wynosiła osiemdziesiąt groszy. Herbata z miodem była w cenie. Helena osobiście przynosiła ją każdemu gościowi przed snem. Mówiła, że to tradycja rodzinna, że pomaga na spokojny sen. Władysław Nowak przyjechał do Poznania dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Był akwizytorem farmaceutycznym z Torunia. Miał czterdzieści siedem lat, żonę i córkę w domu. Zarezerwował pokój na trzy noce. Po trzech dniach nie wrócił. Żona zgłosiła zaginięcie, policja zapisała protokół. Funkcjonariusz napisał w raporcie: prawdopodobnie opuścił rodzinę. Częste przypadki w obecnych czasach. Śledztwo zamknięto po dwóch tygodniach. Nikt nie sprawdził pensjonatu przy Półwiejskiej. Trzy spusty na drzwiach piwnicy. Ten sam dźwięk. Zawsze późnym wieczorem. Jan Piotrowski zniknął w maju tego samego roku. Handlował skórami. Przyjeżdżał do Poznania co dwa miesiące. Miał pięćdziesiąt dwa lata. Bez rodziny. Bez nikogo, kto by pytał. Kazimierz Dąbrowski zniknął w lipcu. Emerytowany urzędnik kolejowy. sześćdziesiąt lat. Mieszkał sam. Przyjaciele myśleli, że wyjechał do krewnych na wieś. Tadeusz Wójcik, podróżny zegarmistrz, sierpień, czterdzieści pięć lat, wdowiec. Wszyscy mężczyźni w średnim wieku. Wszyscy sami. Wszyscy bez silnych więzi rodzinnych. Wszyscy wybrali pensjonat przy Półwiejskiej, bo był tani i blisko dworca. Helena prowadziła zeszyt. Skórzana okładka, czarne stronice. Zapisywała wszystko. Imię gościa, data przyjazdu, zawartość bagażu, szacunkowa wartość rzeczy, status rodzinny. Pod każdym wpisem była data wyjazdu, ale daty były zawsze następnego dnia po przyjeździe. Zawsze. Józefa nie prowadziła zeszytu. Józefa wykonywała polecenia. Helena mówiła jej, kiedy zaparzyć herbatę, Helena mówiła jej, kiedy zamknąć drzwi na trzy spusty. Helena mówiła jej, gdzie złożyć rzeczy. Na strychu kamienicy stały cztery drewniane skrzynie. W każdej skrzyni były posortowane przedmioty. Zegarki w jednej, portfele w drugiej, dokumenty w trzeciej, ubrania w czwartej. Wszystko było ułożone według wartości. Zegarki złote na wierzchu, srebrne niżej. Portfele grubo wypchane z przodu, cienkie z tyłu. Dokumenty ułożone alfabetycznie. Helena paliła w piecu przez cały rok. Nawet w lipcu, gdy temperatura przekraczała trzydzieści stopni. Pani Kowalska pytała raz po co. Helena odpowiedziała, że lubi zapach dymu, że przypomina jej dzieciństwo na wsi, ale w tym dymie były dokumenty, dowody osobiste, listy, zdjęcia. Wszystko, co mogło połączyć zniknięcia z pensjonatem. W piwnicy był zapach. Pani Kowalska mówiła o tym później. Taki słodkawy, ciężki, ale nie śmierdziało tak bardzo, żeby zawiadomić kogoś. Myślała, że to szczury albo stare warzywa. W takich starych kamienicach to normalne. Styczeń tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Pękła rura w piwnicy. Woda zaczęła podnosić się na parterze. Właściciel kamienicy kazał wezwać hydraulika. Helena odmówiła wpuszczenia go do piwnicy. Powiedziała, że sama wszystko naprawi. Przez tydzień w kamienicy nie było bieżącej wody. Helena w końcu pozwoliła hydraulikowi wejść, ale tylko do jednego rogu piwnicy. Stała przy nim przez cały czas. Józefa też stała tam. Obie nie odchodziły ani na chwilę. Hydraulik naprawił rurę w dwadzieścia minut. Wyszedł. Powiedział żonie wieczorem, że coś tam śmierdziało. Ale nic więcej nie zrobił. To nie jego sprawa. Trzy spusty na drzwiach piwnicy. Ten sam dźwięk. Pani Kowalska słyszała go prawie co tydzień. Czasem dwa razy w tygodniu. Zawsze późnym wieczorem. Zawsze po ciemku. Pensjonat działał bez pełnej rejestracji. W tamtych czasach wiele małych biznesów działało tak. Policja nie kontrolowała regularnie. Wystarczyło płacić podatek. Nie robić problemów. Siostry Lewandowskie nie robiły problemów. Helena miała czterdzieści jeden lat, gdy zabiła pierwszego mężczyznę. To był prawdopodobnie Władysław Nowak, ale nikt tego nie wie na pewno. Może był ktoś wcześniej, może zanim przyjechały do Poznania, bo siostry przeprowadziły się do Poznania dopiero w trzydziestym trzecim roku. Wcześniej mieszkały w małym miasteczku pod Gnieznem. Tam też wynajmowały pokoje. Tam też było kilku mężczyzn, którzy zniknęli. Ale nikt tego nie sprawdził. Nikt nie połączył tych spraw. Dokumenty z tamtego okresu zaginęły podczas wojny albo nigdy nie istniały. To było małe miejsce. Wędrowni handlarze znikali. To się zdarzało. W Poznaniu Helena rozwinęła system. Gość przyjeżdżał wieczorem, zmęczony po podróży, głodny. Helena oferowała kolację, zupy albo chleb z smalcem. Potem herbatę z miodem. W herbacie był chloroform. Nie za dużo. Wystarczająco, żeby gość zasnął głęboko. Nie obudził się, gdy siostry wchodziły do pokoju. Co działo się potem, wiadomo tylko z zeznań Heleny, ale ona kłamała przez całe śledztwo. Zmieniała wersję, odwoływała słowa. Psychiatra sądowy napisał, że Helena ma wysoki poziom inteligencji i pełną świadomość swoich czynów, ale jest niezdolna do empatii. Józefa nie mówiła nic. Podczas przesłuchań siedziała w milczeniu. Patrzyła w podłogę. Gdy pytano ją o cokolwiek, powtarzała: Helena wie. Pytajcie Helenę.
Psychiatra napisał o Józefie: całkowita podrzędność wobec starszej siostry, głęboka depersonalizacja, brak własnej woli, działa jak automat. W pensjonacie były dwa młotki, jeden ciężki, drugi lżejszy. W piwnicy znaleziono też sznury, butelki, szmatki nasączone czymś chemicznym. Wszystko było schowane pod starymi deskami. Pod deskami była wykopana dziura, prawie dwa metry głęboka. Tam były ciała, siedem ciał, różny stopień rozkładu, niektóre zawinięte w ceratę, inne posypane wapnem, wszystkie pozbawione wartościowych przedmiotów. Najstarsze ciało było już prawie całkowicie rozłożone. Pozostały tylko kości. Eksperci sądowi ustalili, że to mężczyzna około pięćdziesięciu lat. Zmarł około dwóch lat wcześniej, czyli w trzydziestym czwartym roku. Najprawdopodobniej to był Władysław Nowak. Ciało numer dwa, mniej rozłożone. Mężczyzna czterdzieści pięć, pięćdziesiąt lat. Zmarł około półtora roku wcześniej. Prawdopodobnie Jan Piotrowski. Tak dalej. Siedem ciał, siedem mężczyzn, siedem życiorysów, które zatrzymały się w pensjonacie przy Półwiejskiej. Ale była jeszcze jedna rzecz. W zeszycie Heleny było jedenaście wpisów. Nie siedem, jedenaście. Cztery ciała nie były w piwnicy. Albo były gdzie indziej, albo śledczy źle liczyli. Nikt tego nie wyjaśnił do końca. Pani Kowalska została przesłuchana siedem razy. Za każdym razem mówiła to samo. Trzy spusty. Późnym wieczorem. Ten sam dźwięk. Czasem słyszała też coś innego. Jakby ciężki przedmiot spadał na podłogę. Raz, dwa razy, potem cisza. Pytano ją, dlaczego nigdy nie zgłosiła tego. Odpowiedziała, to nie moja sprawa. Siostry były spokojne. Nikt się nie skarżył. Myślałam, że to jakieś naprawy. Oto była Polska trzydziestych lat. Ludzie nie wtrącali się w cudze sprawy, zwłaszcza gdy chodziło o dwie pobożne wdowy, dwie kobiety, które chodziły do kościoła, które spowiadały się regularnie. Księgarz spod jedenastki zeznał, że Helena kupowała u niego wapno co dwa, trzy miesiące. Dużo wapna. Pytał raz po co. Helena powiedziała, że do dezynfekcji piwnicy, że tam są szczury. On uwierzył. Aptekarz z ulicy Świętego Marcin zeznał, że Helena kupowała chloroform. Mówiła, że na bóle zębów, że ma problemy z dziąsłami. Kupowała co miesiąc małe butelki. Nic podejrzanego. Wszystko było normalne. Wszystko miało wytłumaczenie. Helena była inteligentna. Wiedziała, jak nie wzbudzać podejrzeń. Anonimowy meldunek wpłynął czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Ktoś zadzwonił na posterunek milicji. Mężczyzna, głos młody. Powiedział tylko: Kamienica Półwiejska dwadzieścia trzy, piwnica, dziwny zapach. Potem się rozłączył. Nigdy nie ustalono, kto to był. Może ktoś ze służb, może sąsiad, może ktoś, kto przeżył. Ale to mało prawdopodobne. Ofiary nie przeżywały. Milicja przyjechała następnego dnia rano. Funkcjonariusze zapukali do drzwi. Helena otworzyła, uśmiechnęła się. Zaprosiła ich do środka. Zaoferowała herbatę. Funkcjonariusze odmówili. Powiedzieli, że dostali meldunek o dziwnym zapachu. Chcą sprawdzić piwnicę. Helena nie protestowała. Powiedziała: oczywiście, proszę bardzo.
To pewnie szczury. Mam tam problemy ze szczurami. Wzięła klucze. Poprowadziła ich na dół. Józefa została na górze, stała przy schodach. Nie mówiła nic. Patrzyła, jak Helena schodzi z milicjantami. Drzwi do piwnicy miały trzy spusty. Helena otworzyła je po kolei. Ten sam dźwięk, który pani Kowalska słyszała przez dwa lata. Metaliczny, ciężki, ostateczny. W piwnicy było ciemno, wilgotno. Zapach był silny. Jeden z funkcjonariuszy zapalił latarkę. Rozejrzał się. Zobaczył stare meble, skrzynie, jakieś narzędzia. Wszystko wyglądało normalnie. Potem zobaczył deski, luźne deski na podłodze. Pod nimi coś ciemnego, zapach stamtąd dochodził. Funkcjonariusz podszedł bliżej. Odchylił deski, zobaczył. Helena stała za nim, nie uciekała, nie krzyczała. Stała spokojnie, czekała. Gdy funkcjonariusze odwrócili się do niej, powiedziała: wiedziałam, że kiedyś przyjdziecie. Proces trwał prawie dwa lata. Świadków było wielu. Zeznania były sprzeczne. Niektórzy mówili, że siostry były normalne, inni, że zawsze było w nich coś dziwnego. Pani Kowalska zeznała o trzech spustach, o zapachu, o tym, że Helena paliła w piecu latem, o tym, że w pensjonacie nigdy nie nocowały kobiety. Księgarz zeznał o wapnie, aptekarz o chloroformie, hydraulik o tym, że nie pozwolono mu obejrzeć całej piwnicy. Właściciel kamienicy zeznał, że siostry zawsze płaciły punktualnie. Nigdy nie było skarg, nigdy problemów. Ksiądz Jankowski z parafii świętego Marcina zeznał, że Helena i Józefa były wzorowymi parafiankami. Chodziły na msze, spowiadały się, pomagały przy kościelnych zbiórkach. Nigdy nie dały powodu do podejrzeń. Helena podczas procesu zmieniała zeznania. Raz mówiła, że to Józefa wszystko zrobiła, potem, że to ona sama, potem, że działały razem. Na koniec powiedziała coś, co zaprotokołowano dosłownie. Mężczyźni zawsze brali od kobiet. Zawsze. Biorą pieniądze, biorą ciała, biorą godność, zostawiają długi, zostawiają sieroty, zostawiają puste pokoje z krwią na ścianie. My tylko wzięłyśmy z powrotem. Psychiatra sądowy przesłuchał Helenę pięć razy. Napisał raport. W raporcie była jedna kluczowa konkluzja. Oskarżona wykazuje pełną poczytalność. Jest inteligentna, zorganizowana i w pełni świadoma konsekwencji swoich czynów. Jednakże wykazuje całkowity brak empatii i głęboko zakorzenioną nienawiść do płci męskiej, prawdopodobnie wynikającą z osobistych traum oraz szerszego doświadczenia opresji patriarchalnej. Józefa nie mówiła nic. Siedziała na sali sądowej z opuszczoną głową. Gdy sędzia pytał ją bezpośrednio, odpowiadała: nie pamiętam. Albo Helena mówiła, co mam robić. Psychiatra napisał o niej: całkowita podrzędność, brak autonomii, funkcjonuje jako przedłużenie woli starszej siostry. W warunkach izolacji od Heleny prawdopodobnie nie byłaby zdolna do samodzielnego funkcjonowania. Obrońca Józefy próbował udowodnić, że była pod wpływem, że Helena ją zmuszała, że bała się odmówić, ale nie było na to dowodów. Józefa nie miała śladów przemocy, nie uciekała, nie prosiła o pomoc.
Sąd uznał, że działały wspólnie, z premedytacją, metodycznie, przez co najmniej dwa lata. Helena została skazana na karę śmierci, Józefa na dożywotnie więzienie. Helena przyjęła wyrok bez emocji, nie apelowała. Powiedziała sędziemu, zrobiłabym to samo jeszcze raz. Karę wykonano dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Helena Lewandowska została stracona o szóstej rano w więzieniu na Młyńskiej. Nie prosiła o kapłana. Ostatnie słowa zaprotokołowano. Nie żałuję niczego. Józefa przeżyła wojnę w więzieniu. Po wojnie, gdy system się zmienił, ponownie rozpatrzono jej sprawę. Zmieniono wyrok na piętnaście lat. Wyszła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Miała czterdzieści dziewięć lat. Nikt nie wie, co się z nią stało potem. Dokumenty milczą. Nie ma śladów, gdzie wyjechała. Czy ktoś ją przyjął? Czy żyła sama? Czy w ogóle żyła? Pensjonat przy Półwiejskiej został zamknięty. Kamienica stoi do dziś. Teraz są tam mieszkania. Ludzie mieszkają. Wychowują dzieci. Nie wiedzą, co było w piwnicy. Ale jest jeszcze coś. Coś, o czym śledztwo nie chciało mówić głośno. W zeszycie Heleny było jedenaście wpisów. W piwnicy znaleziono siedem ciał. Cztery mężczyzn zniknęło. Bez śladu. Bez ciał. Śledczy sprawdzili miasteczko pod Gnieznem, gdzie siostry mieszkały wcześniej. Tam też byli mężczyźni, którzy zniknęli. Co najmniej trzech, może więcej. Nikt tego nie doliczy. Dokumenty zaginęły, ludzie umarli. Czas zatarł ślady. Ale była jeszcze jedna rzecz, znaleziona przez przypadek. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, gdy remontowano kamienicę, robotnicy odkryli w ścianie piwnicy małą wnękę. W środku była puszka. W puszce list. List nie był adresowany do nikogo. Był napisany ręką Heleny. Data: lipiec tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Miesiąc przed aresztowaniem. W liście Helena opisywała szczegółowo, jak wyglądała jej pierwsza ofiara. Nie w pensjonacie, wcześniej. O wiele wcześniej. Gdy miała dwadzieścia lat, gdy mieszkała jeszcze z rodzicami, gdy jej ojciec pił, gdy jej ojciec krzywdził matkę, gdy którejś nocy ojciec już nie wstał. Wtedy zrozumiałam, że można, że nie jest tak trudno, że świat nie zawali się, gdy zniknie jeden mężczyzna, że nikt nie będzie pytał zbyt głośno, że można żyć dalej. List nigdy nie został oficjalnie włączony do akt. Prokuratura uznała, że to może być falsyfikat albo wymysł. Helena przecież już nie żyła. Nie można było jej zapytać, ale pismo było jej. Ekspertyza to potwierdziła. Choć oficjalnie nigdy tego nie przyznano. Puszka trafiła do archiwum. Potem archiwum spłonęło podczas bombardowania w czterdziestym czwartym roku. Dokumenty zaginęły, list też. Pozostał tylko protokół z jego odnalezienia i nazwisko funkcjonariusza, który go znalazł, Andrzej Wiśniewski. Zmarł w sześćdziesiątym drugim roku. Nie zostawił żadnych notatek. Trzy spusty na drzwiach piwnicy. Ten sam dźwięk, który pani Kowalska słyszała przez dwa lata. Może dłużej. Może od momentu, gdy siostry Lewandowskie wprowadziły się do Poznania. Może nawet wcześniej. W tym miasteczku pod Gnieznem.
Ile naprawdę było ofiar? jedenaście? piętnaście? dwadzieścia? Helena zabiła pierwszego mężczyznę, gdy miała dwadzieścia lat. Została stracona, gdy miała czterdzieści pięć. To dwadzieścia pięć lat. Jeśli zabijała średnio raz na rok, to dwadzieścia pięć ofiar. Jeśli częściej, to więcej. Ale to tylko matematyka. Liczby na papierze. Prawda jest gdzieś w archiwach, albo już jej nie ma. Została tylko pamięć i pytania. Czy siostry Lewandowskie działały samodzielnie, czy może były częścią czegoś większego? Czy były inne pensjonaty, inne piwnice, inne kobiety, które postanowiły, że mężczyźni wzięli już wystarczająco dużo? W latach trzydziestych w całej Polsce zaginęło tysiące ludzi. Większość z nich to mężczyźni. Wędrowni handlarze, rzemieślnicy, ludzie bez rodziny, bez nikogo, kto by ich szukał. Policja nie miała zasobów, nie miała czasu, nie miała woli, żeby ich szukać. To byli nikt, znikali. To się zdarzało. Może niektórzy z nich trafili do pensjonatu przy Półwiejskiej. Może nie, może trafili gdzie indziej, do innej piwnicy, do innego domu prowadzonego przez inne kobiety z podobną przeszłością. Nikt tego nie sprawdził, nikt tego nie połączył. Każda sprawa była oddzielna. Każde zniknięcie było przypadkiem. Dopiero gdy znaleziono siedem ciał w jednym miejscu, sprawa stała się zbyt duża, żeby ją zignorować. Ale nawet wtedy śledztwo było niepełne. Cztery ciała zniknęły. List w puszce uznano za niewiarygodny. Dokumenty z Gniezna zaginęły. Józefa milczała. Helena nie powiedziała wszystkiego. Prawda została pogrzebana. Razem z Heleną, razem z ofiarami, których nigdy nie odnaleziono. Kamienica przy Półwiejskiej dwadzieścia trzy stoi do dziś. W piwnicy mieszka ktoś, może student, może młoda rodzina. Nie wiedzą, co tam było. Nie wiedzą o trzech spustach, o zapachu, o deskach, pod którymi leżeli ludzie. Drzwi do piwnicy zostały wymienione w latach pięćdziesiątych. Nowe drzwi, nowoczesny zamek, jeden spust, żadnego dźwięku metalu ślizgającego się po metalu. Ale jeśli zapytasz starszych ludzi na Półwiejskiej, niektórzy pamiętają, niektórzy słyszeli od swoich rodziców. O pensjonacie, o siostrach, o mężczyznach, którzy nigdy nie wyszli. Niektórzy do dziś nie chcą chodzić obok kamienicy po zmroku. Mówią, że tam jest dziwna energia, że coś tam zostało. Coś ciężkiego, nierozwiązanego. To oczywiście przesąd, ale przesądy rodzą się z prawdy, z pamięci, z tego, co ludzie widzieli i czego nie mogli zrozumieć. Trzech spustów, dźwięku metalu, zapachu z piwnicy, Heleny z zeszytem, Józefy, która tylko wykonywała polecenia. I najważniejszego pytania. Pytania, na które nikt nigdy nie odpowiedział. Dlaczego nikt nie zapytał wcześniej? Dlaczego sąsiedzi milczeli przez dwa lata? Dlaczego księgarz sprzedawał wapno bez pytań? Dlaczego aptekarz nie zgłosił, że jedna kobieta kupuje chloroform co miesiąc? Czy to była obojętność? Strach? A może coś innego? Może ludzie wiedzieli? Może nie chcieli wiedzieć? Może w jakiś sposób rozumieli? Może myśleli, że te wędrowne mężczyźni nie są ważni, że nikt za nimi nie tęskni, że świat nie będzie gorszy bez nich. Helena powiedziała w sądzie, mężczyźni zawsze brali od kobiet. Ile kobiet w tej sali sądowej w głębi duszy pomyślało, że ma rację? Ile kobiet w tamtych czasach żyło z długami po mężach? Z dziećmi po mężczyznach, którzy odeszli? Z siniakami po mężczyznach, którzy zostali?
Nikt tego nie zapytał. Nikt nie chciał wiedzieć. Wyrok zapadł. Sprawa zamknięta. Helena stracona. Józefa wsadzona do więzienia. Pensjonat zamknięty. Koniec. Ale to nie był koniec, bo pytania zostały, bo ciała zniknęły. Bo list w puszce mówił o pierwszej ofierze, o ojcu, o dwudziestoletniej dziewczynie, która odkryła, że można zabić i żyć dalej. I zostało jeszcze jedno. Coś, o czym nikt nie mówi głośno. Coś, co tkwi gdzieś na dnie dokumentów sądowych. W zeznaniach Heleny na samym końcu jest jedno zdanie. Jedno pytanie, które Helena zadała sędziemu tuż przed ogłoszeniem wyroku. Czy jeśli wszyscy o tym wiedzieli, a nikt nic nie zrobił, to kto naprawdę jest winny? Sędzia nie odpowiedział. Nakazał wykreślić to pytanie z protokołu. Ale protokolant już zapisał. I teraz to tam jest. W archiwum. Jeśli ktoś poszuka wystarczająco długo. Pytanie bez odpowiedzi. Jak cztery ciała bez grobu. Jak list w puszce, który spłonął. Jak Józefa, która zniknęła po wyjściu z więzienia. Wszystko się nie domyka. Nie ma czystego zakończenia. Nie ma sprawiedliwości, która by wszystkich usatysfakcjonowała. Jest tylko kamienica przy Półwiejskiej. Drzwi z jednym spustem. Piwnica, w której ktoś teraz mieszka. I pamięć ludzi, którzy słyszeli od swoich rodziców. O trzech spustach, o zapachu, o siostrach. I jest to pytanie. Pytanie Heleny. Pytanie, które powinno zamknąć sprawę, ale które ją otwiera na nowo. Jeśli wszyscy o tym wiedzieli, księgarz, aptekarz, hydraulik, pani Kowalska, wszyscy sąsiedzi. Dlaczego nikt nie zamknął tych drzwi wcześniej? Może dlatego, że te drzwi nie były zamknięte dla wszystkich jednakowo. Może dla niektórych były zamknięte od środka, a dla innych od zewnątrz. Może Helena i Józefa nie były jedynymi więźniami w tej kamienicy. Może wszyscy tam żyli w jakiejś piwnicy. W jakimś ciemnym miejscu, gdzie słychać tylko trzy spusty i dźwięk metalu. Napisz w komentarzach, co o tym teraz myślisz. Czy wina leży tylko po stronie tych, którzy zabijają? Czy także po stronie tych, którzy widzą i milczą? Bo historia sióstr Lewandowskich to nie tylko historia o dwóch kobietach, które zabiły siedmiu mężczyzn. To historia o społeczeństwie, które nie chciało wiedzieć. O ludziach, którzy słyszeli trzy spusty i dalej spali spokojnie. O systemie, który nie szukał zagujonych, bo byli nikim. I ta historia się nie skończyła w trzydziestym ósmym roku, gdy Helena zmarła. Nie skończyła się w pięćdziesiątym pierwszym, gdy Józefa wyszła z więzienia. Nie skończyła się, gdy kamienicę wyremontowano i wpuszczono nowych lokatorów. Ta historia trwa nadal. Za każdym razem, gdy słyszymy coś dziwnego u sąsiada i nie pytamy. Za każdym razem, gdy ktoś znika i myślimy, to pewnie sam odszedł. Za każdym razem, gdy widzimy coś niepokojącego i mówimy, to nie moja sprawa. Trzy spusty na drzwiach. Jeden dźwięk, jedna cisza. A w tej ciszy pytanie, które nikt nie chce usłyszeć. Kto zamyka te drzwi i kto powinien je otworzyć?